Cześć, witam się z Wami na kanale Bujdo Beauty i dzisiaj dowiecie się, jak stać się Queen of the Second Hand. Jak kupować w sklepach z używaną odzieżą tak, żeby te rzeczy później nie trafiały gdzieś tam na dno szafy, nieużywane. Często mi piszecie, że po prostu nie dajecie sobie <laughs> rady z tymi second handami, wchodzicie tam, przebieracie kilka rzeczy, macie już dosyć, nie potraficie w takich miejscach kupować, dlatego zainspirowałyście mnie do tego, żeby stworzyć dzisiaj film, w którym no, zdradzę moje strategie zakupowe dotyczące miejsc właśnie takich jak second handy, lumpeksy, jak tam zwał, tak zwał. Chodzi mi głównie o odzież używaną, jak wprowadzić taką wstępną selekcję, jak wybierać dobre jakościowo ubrania, no i oczywiście na co zwracać uwagę, żeby po prostu te ubrania nie trafiały nam na dno szafy. Po pierwsze, pamiętaj, że lumpeksy to przekrój różnorakich stylów, także najlepiej by było, żebyś sobie zdefiniowała swój styl. Jeżeli masz z tym problem, jeżeli nie masz zdefiniowanego swojego stylu, to na przykład zastanów się, w jakich ubraniach lubisz chodzić. Czy na przykład lubisz ubrania eleganckie, czyli preferujesz jakieś marynarki, cygaretki, loafersy, mokasyny, czy na przykład wolisz styl romantyczny, tak jak ja dzisiaj mam taką sukienkę, wiecie, z kwiatami, czyli coś w takim stylu. Może bardziej lubisz boho, czyli jakieś ubrania z frędzlami, wiecie, dzwony, kapelusze, a może po prostu lubisz taki street style'owy styl, bardzo luźny, jakieś dresy, czy, czy fajne jakieś jeansy, do tego bluza, sneakersy. I jeżeli masz już ten swój styl określony, to wtedy łatwiej jest Ci wybierać ciuchy, które będą po prostu do tego stylu pasować. Wskazówka numer dwa. Nie ulegaj złudzeniu, że jakaś rzecz jest po prostu ładna. To jest coś, co właściwie było moją bolączką i może nawet do tej pory mam z tym problem. Umówmy się, lumpeksy to takie miejsce, gdzie osiemdziesiąt procent to są no, szmaty, dwadzieścia procent to są ubrania, które jeszcze ktoś ewentualnie kupi, pięć procent z tego to są ubrania, które faktycznie są ładne, a ten jeden procent to są tak zwane perełki. No więc nic dziwnego, że jeżeli wyciągasz jakąś rzecz, patrzysz na nią, oczywiście wyciągasz ją z gąszcza tych wszystkich ubrań i patrzysz na nią na tle tych wszystkich szmat, umówmy się szmat, no to może Ci się wtedy ona wydawać no ładna. Tak samo jak pójdziesz sobie do ładnego sklepu z super ubraniami i na przykład postawisz sobie wtedy to, ten swój ciuch, który sobie wybrałaś, to najprawdopodobniej będzie się on wydawał po prostu słaby i w życiu byś nawet na niego nie zwróciła uwagi w sklepie. Właśnie o to chodzi w second handach, żeby nie brać ubrań tylko dlatego, że są ładne, tylko głównie dlatego, że są po prostu cudowne. Właśnie jak idziesz w takie miejsce, to ta rzecz, którą wyciągasz z tego gąszcza ubrań, ma być po prostu cudowna. Lumpeksy właśnie mają to do siebie, że kuszą niską cenę i głównie bierzemy te ciuchy dlatego, że po prostu są tanie i nie ma się co dziwić. Ale przez takie działanie niestety później ubrania, które wybieramy, lądują gdzieś tam na dnie szafy, nigdy ich nie zakładamy i później mówimy, że w lumpeksach nie da się nic kupić fajnego, że lumpeksy są przereklamowane i generalnie to strata czasu. Wskazówka numer trzy. Jeżeli wybierasz się na ciuchy, to zdefiniuj sobie swój cel.
Ustal sobie, że na przykład dzisiaj muszę kupić beżową marynarkę. Jeżeli tego nie zrobisz, to niestety zakupy pewnie skończą się tak, że będziesz przeglądać każdy rząd po rzędzie, wieszak po wieszaku i prawdopodobnie po prostu dostaniesz oczopląsu, yy, zniechęcisz się, wyjdziesz z pustą torbą. I teraz na przykładzie tej beżowej marynarki, którą chcę sobie dzisiaj kupić i z takim celem idę do sklepu. No więc idę od razu na dział z marynarkami, bo najczęściej jest tak, że w sklepach z używaną odzieżą oczywiście są te działy oznakowane marynarki i potrzebuję beżowej marynarki, więc przeglądam tylko te marynarki, które są w jasnych odcieniach. Jasne, oczywiście możesz sobie poprzeglądać wszystkie marynarki, tylko ja tutaj po prostu daję taki tip dla osób, które no nie lubią w lumpeksach spędzać dużo czasu i po prostu idą po konkret. To jest szczególnie wskazówka fajna dla mężczyzn. No i dzięki temu, że przeglądam tylko te konkretne rzeczy w jasnych odcieniach, no nie podlegam też tym impulsywnym zakupom, które by się tam gdzieś trafiły. Wiecie, wyciągacie trzecią marynarkę czarną, którą już macie w domu, patrzycie, mmm, nawet fajna, biorę, no ale po co, skoro już masz. Albo na przykładowo idę sobie po biały t-shirt. Dla mnie biały t-shirt powinien być gruby, mięsisty i oczywiście z bawełny, więc idę sobie na dział z bawełną. Ja mam na przykład taki swój lumpeks i tam jest podpisane tak, t-shirty bawełniane, więc idę sobie na ten dział i nie przeglądam każdego wieszaczka po wieszaczku, tylko moje radar namierza białe koszulki. Większość lumpeksów ma nawet ciuchy poukładane kolorystycznie, może nie większość, ale takie już fajniejsze lumpeksy mają tak poukładane, więc naprawdę jest to super proste. Czyli działam konkretnie. A co ważne, jeżeli na przykład idę sobie z zamiarem kupienia tej beżowej marynarki, to oczywiście ubieram też do tego ubrania, które momentalnie będą pasować, kiedy będę sobie tą marynarkę mierzyć. Czyli na przykład zabieram sobie białe spodnie, jakąś, jakiś ładny, ładny, taki wiecie, bardziej elegancki, jasny t-shirt, jakieś loafersy, tak żeby później ta marynarka, którą przymierzę, pasowała mi do reszty, bo jak ubiorę się w dres, no to ta marynarka zazwyczaj będzie wyglądać no średnio, nie? Ciężko będzie ocenić, czy ona po prostu dobrze wygląda, czy, czy, czy na przykład ta stylizacja, którą mam na sobie, zupełnie tutaj nie gra. Wskazówka numer cztery bodajże. Nie bierz rzeczy bez mierzenia. Ja wiem, że czasami się nie chce tych rzeczy mierzyć, ale lumpeks to jest takie miejsce, gdzie trafiają ubrania po prostu z całego świata, co oczywiście oznacza, że lądują tam wszystkie rozmiarówki. Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że na przykład we Francji jest tak, że ta rozmiarówka jest troszeczkę zaniżona. Z kolei na przykład y, ubrania, które są, nie wiem, z Anglii są troszeczkę zawyżone. Ja czasami mam tak, że ubieram bluzkę trzydzieści cztery, jest super, a czasami ubieram czterdzieści dwa i też jest ok. Także ja Wam polecam zawsze mierzyć, trochę się przemóc, żeby nie kupować rzeczy, które po prostu się później nie wciśniecie, czy, czy będą na Was wisieć. I to, i to się nawet tyczy rzeczy, które kupujemy w normalnych sieciówkach. Rozmiarówki są po prostu różne i po co się później w domu rozczarować. Wskazówka numer pięć. Często mi piszecie, że na lumpeksy musicie mieć ten dzień. I ja Was jak najbardziej rozumiem. Ja na przykład taki swój dzień mam wtedy, kiedy spełnię kilka warunków. Już Wam powiem to krok po kroku, zapisałam sobie to nawet na laptopie, żeby nie zapomnieć. Po pierwsze, najważniejsze, musicie mieć czas. Nie możecie się gonić, nie możecie się spieszyć. Nikt Was przede wszystkim nie może pospieszać, bo to No to odbiera trochę tej radości z tych zakupów. Po drugie, jestem zawsze najedzona, tak żeby po prostu, wiecie, głodna się nie snuć po tym sklepie, zmęczona, wyczerpana, po prostu potrzebująca energii. Także zawsze po jedzonku, ale też nie przejedzona, bo ja wiem, nie, my dziewczyny nie lubimy chodzić na zakupy, jak się czujemy takie przejedzone, bo zaraz wtedy czujemy, że jesteśmy, wiecie, trzy kilo więcej. Po trzecie, ja lubię chodzić na zakupy bez osób towarzyszących, a zwłaszcza bez męża, którego naprawdę nigdy nie zabieram. No może nie powiem, że nigdy nie zabieram na zakupy, ale jak go wezmę, to po prostu później jest rozwód. Także nie lubię z osobami towarzyszącymi chodzić na zakupy, chyba że jest to moja mama, która też ma taki radar wewnętrzny do wyszukiwania tych perełek i właśnie ostatnio mi też taką fajną kamizelkę, dobrą jakościowo wyszukała. Tam była bawełna, wełna, kaszmir, jedwab, naprawdę świetna jest. Ja w ogóle Wam będę też pokazywać tutaj zdjęcia tych rzeczy, więc będziecie mogli sobie zerknąć, co ja tam ciekawego kupuję, żeby trochę urozmaicić ten film. Po czwarte, bardzo ważne, ubierz się wygodnie, tak żebyś mogła się szybko rozbierać i ubierać. Bo strasznie słabe jest to, jak mamy jakieś buty, które musimy za każdym razem wiązać, jakieś ciasne spodnie, które później trzeba, wiecie, tam wciągać na siebie milion guzików. Także prosto idzie ubrane, najlepiej jakaś sukienka albo po prostu jeansy tylko i, i t-shirt i wtedy możemy fajnie tym manewrować. Po piąte, ja zawsze na lumpach słucham sobie jakiegoś audiobooka, podcastu, muzyki, coś, co po prostu mi umili czas w trakcie szperania. Przechodzimy sobie do kolejnej wskazówki, a jest ona bardzo ważna, ponieważ skupimy się też na jakości, a nie ilości. Czyli jeżeli już kupujesz w lumpeksie, to nie nabieraj się na te piękne, zwiewne, w cudzysłowie, sukienki poliestrowe. I tutaj przykład mojej zwiewnej, pięknej, ja ją naprawdę uwielbiam, ona jest dla mnie śliczna, sukienka poliestrowa. Poliestrowa właśnie, czyli ze sztucznego materiału, który nadaje się tylko do siedzenia, chociaż nawet jak już tutaj siedzę, to czuję, że się pocę. Ona jest super, ale niestety jest nieprzewiewna i jakbym chyba chciała wyjść w jakiś letni dzień w niej, to po prostu bym była pewnie cała upocona i jeszcze poliester mają to do siebie, że po prostu w nich śmierdzimy. Tak więc zamień się w detektywa albo w specjalistę do spraw jakości i doedukuj się trochę w kwestii składów. To jest bardzo ważne, żebyś po prostu umiała odkreślić, jaki skład powinna mieć dana rzecz, na co warto zwrócić uwagę, jakie są materiały naturalne, jakie są sztuczne, które warto wybierać, które nie. To jest po prostu temat rzeka, to jest jakby temat też na oddzielny odcinek, bo naprawdę jest tutaj mnóstwo rzeczy do opowiedzenia, ale mogę Ci powiedzieć na przykładzie mojego ostatniego zakupu. Wybrałam się z zamiarem kupienia sobie jakichś fajnych sweterków. I na przykładzie tego sweterka pokażę Ci pokrótce, ja może pokrótce, no to będzie to dosyć długie, ale ja to tak, wiecie, robię mechanicznie. Jak oceniam daną rzecz, czy ona jest godna trafić do mojego koszyka zakupowego. Po pierwsze, rzecz musi być ładna. Nie może też nosić na sobie oznak takiego, wiecie, już zużycia. Musimy się po prostu poprzyglądać tej rzeczy, czy nie ma tam jakichś dziurek, plam, wystających nitek. I teraz druga rzecz, sprawdzam oczywiście składy. Jeżeli jesteśmy przy sweterkach, to wybieram swetry, które mają w składzie wełnę, Albo na przykład wełnę merynosa, też to jest bardzo fajna wełna. Wstawię Wam tutaj takie plusy wełny merynos, które ostatnio wstawiałam na mojego Instagrama. Jeżeli mnie nie obserwujecie, to zaglądnijcie tam, pokazuję Wam też właśnie moje lumpeksowe łupy. Wracając jeszcze do tego składu, to tak, wełna, wełna merynos, kaszmir, jedwab. To są takie super składy dla sweterków. A jeżeli chodzi o skład, którego unikam w takich rzeczach, i to jest skład, który po prostu jest w dziewięćdziesięciu procentach rzeczy z sieciówek, to jest poliester, poliakryl, poliamid, akryl. Rzecz musi być fajna w dotyku, więc jak sobie biorę to do ręki, to tak czuję, że to jest taki, wiecie, fajny materiał, a nie jakieś takie sztuczne albo szeleszczące. Poliestry właśnie tak szeleszczą nieprzyjemnie. O, zaraz Wam tutaj zademonstruję. One są takie, no coś tam jest nie teges. Więc jak bierzemy tą rzecz do ręki, to już czujemy, że to jest fajna jakość. Kolejna rzecz, zadaj sobie pytanie szczerze, czy ja będę w ogóle tą rzecz nosić? Czy chętnie ją na siebie założę? Kolejne pytanie, jakie możesz sobie zadać, to czy ta rzecz, którą chcę teraz kupić, będzie pasować do innych rzeczy, które mam w szafie i możesz sobie nawet tak już oczami wyobraźni stworzyć jakąś stylizację. Jeżeli od razu nie przychodzi Ci coś do głowy, z czym mogłabyś to zestawić, to prawdopodobnie to nie jest rzecz, którą powinnaś sobie wybrać, bo po prostu ciężko będzie Ci do czegoś ją, wiesz, zestawić. A jeżeli nie przychodzi Ci to od razu do głowy, to prawdopodobnie będziesz też miała taki, taką zagwozdkę, nie wiem, każdego ranka, kiedy szykujesz się do pracy i chcesz sobie to gdzieś z czymś ubrać, ale nie wiesz, nie wiesz z czym, więc pewnie to gdzieś tam wyląduje znowu na dnie szafy, nieużywane. Kolejna rzecz to, no może już nie zawsze to robię, ale często tak robię przy jakichś dziwnych rzeczach, które mi się podobają. Zastanawiam się, na jaką okazję mogłabym sobie taką rzecz ubrać. No i oczywiście też sobie zestawiam z jakąś inną rzeczą. A jeżeli jest coś, co mi się już super zajebiście podoba, no to wtedy staram się też kupić coś do tego, tak żeby to pasowało. No i pytam siebie też yy, tak szczerze, czy zapłaciłabym za tą rzecz pięć razy więcej w sklepie? I to jest najlepsza selekcja szmat, serio. No bo tak jak mówiłam, często bierzemy coś, co jest po prostu tanie. No i taki ostatni etap to oczywiście mierzę to ubranie, patrzę, jak na mnie leży. Możecie też sobie zrobić zdjęcie. Niestety w lumpeksach często jest tak, że jest słabe światło. Czasami coś wbrew pozorom może wyglądać gorzej, niż miałoby wyglądać yy, faktycznie gdzieś tam na, ze- na zewnątrz, na żywo. Yy, Ale może, kto wie, może to jest właśnie takie szczere lustro, <laughs> takie lumpeksowe lustro, to jest takie szczere lustro, które gdzieś tam nie wyszczupla, nie poprawia koloru i tak dalej. Może warto więc temu zaufać, <laughs> ale też ja sobie często robię zdjęcie i sobie na zdjęciu jeszcze patrzę, jak to mniej więcej wygląda. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ten zapach, który może Was zniechęcać w lumpeksach, jest no, naturalnym, może nie naturalnym, bo jednak jest to chemiczny zapach. Chodzi o to, żebyś się nie bała tego, że te ciuchy śmierdzą. To znaczy, że te ubrania po prostu przeszły przez dezynfekcję, dezynsekcję, więc nie brzydź się, że ktoś to wcześniej nosił. Ubrania, które mierzysz w sieciówkach, też były wielokrotnie przez wiele, wiele osób mierzone i czasami może być nawet tak, że ta rzecz, która jest w lumpeksie, była noszona rzadziej Była na przykład mierzona rzadziej niż ta rzecz, którą kupujesz sobie w sieciówce. Chciałam Ci tylko powiedzieć, że to, że te rzeczy śmierdzą, to wcale nie znaczy, że, że, że to jest coś złego. To jest raczej znak, że po prostu one są um, zdezynfekowane. No dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że spodobały Ci się te wskazówki. Jeżeli jesteś ciekawa jakichś innych filmów stylizacyjnych, o czymś innym mogłabym tutaj pogadać, to oczywiście napisz mi o tym w komentarzu. Łapka w górę, zasubskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!